Drodzy Państwo, jak Państwo widzicie, w tej chwili w niebo uniosły się balony jako symbol naszych wzniosłych marzeń, które w tej chwili zostały zrealizowane.
O poświęcenie proszę księdza Emiliana Zarzyckiego, proboszcza parafii w Kąkolewnicy.
Bóg dał nam siły, abyśmy z radością służyli, pomagali braciom i posłuszni Bożemu prawu czynili nasze ciało zdatnym do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas wolny, jaki przeznaczamy na duchową rozrywkę i ćwiczenia ciała. Kiedy bowiem zabiegamy o tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze współżycie z ludźmi staje się bardziej braterskie i pogodne. Modlitwa, poświęcenie i błogosławieństwo. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki i pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tutaj przychodzić,